Vectra VOD. Darmowe programy. Dzięki Vectra VOD masz dostęp do bogatej biblioteki darmowych seriali, programów telewizyjnych i bajek. Wciśnij przycisk VOD na pilocie i przekonaj się, jakie to proste. W menu głównym aplikacji wybierz Darmowe i potwierdź swój wybór, wciskając OK. W Vectra posiadasz pakiet telewizji cyfrowej. W związku z tym będziesz miał dostęp do odpowiadającego mu katalogu darmowych programów VOD. Twój darmowy katalog jest oznaczony zieloną ikoną. Za pomocą strzałek góra-dół przejdź do dostępnego dla Ciebie katalogu i wciśnij OK. Teraz możesz wybrać z listy program, który chciałbyś obejrzeć. Potwierdź swój wybór przyciskiem OK. Pojawi się karta programu z krótkim opisem i klasyfikacją wiekową. Wybierz opcję Oglądaj. Gdy naciśniesz OK, odtwarzanie programu rozpocznie się natychmiast. Nie musisz wprowadzać kodu PIN, ponieważ jest to materiał bezpłatny. Oglądaj to, co chcesz, kiedy tylko chcesz i to zupełnie za darmo. Vectra. Twój VOD, Twój wybór.